Hejka, siemanko wam wszystkim, jestem MasterCheater19, a to jest kolejny pierwszy odcinek z tej oto serii, z Unravel. Czy ja mogę? A, bo to tak. Pójdziemy na settings, zmniejszymy sobie tak troszkę wszystko. No, idealnie. Tak więc to jest pierwszy odcinek z serii Unravel. Mam nadzieję, że... Oho, enter. Ogólnie nigdy nie oglądałem tej gierki, nie wiem, o co w niej chodzi, co to jest lub coś takiego. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba, bo <clears throat> dostałem tą gierkę ogólnie od Oliwki. Dziękuję, Oliwka. Tak, tą osobą, z którą nagrywam 7 Days to Die. Chyba tu nic nie ma. Dobra. A? Ja nie wiem, co ja robię. Ale mam nadzieję... I mówiła, że niby mam się popłakać, że mam niby patrzeć, jak ja w to gram, bo ja dużo ominę, ale... Mam nadzieję, że mi się uda. Dobra, to jest chyba ta właścicielka od włóczki.
Czekaj, ona była na tamtym zdjęciu z nimi, a później było... Czy ona jest sama? Halo? Ja muszę wiedzieć. No nie. Hops, hops, hops. Hop. Motylek! Ojoj, jaki słodki. Czekaj, bo ja tak trochę włóczkę sobie pędzi, a ja tak... Dobrze. Niech będzie. Nieskończona ilość. Motylek! Chodź do mnie, chodź do mnie. Ja cię złapię. O nie! Supełek się zrobił. Ale super. Ja, ja. Je. A, dobra. Ma to sens. A jak ja mam bieg? You will jump higher and over if you run. A, że po prostu to jest automatycznie bieg. Dobrze. E. Ale to jest mądre. Już zapomniałem. Dobra, to było tak. Ale już lubię tą grę. To było to. Woohoo! Wow. Dobra. Co to? Czy to jest ta babcia? Siema. Coś czuję, że będę płakać na tej grze. Go down. A.
To jest takie... Ale to jest smart. To jest wszystko tak dobrze przemyślane. No i co? Ja po prostu nie umiem tego używać. Jak to było? No nie. To było chyba Enter. Tak, to było Enter. Mam nadzieję, że każdy, kto lubi tą grę, to ja nie zawiodę. Że nie będę zbytnio trollować. Remove hold D and click. Ale to... Ojej. Ja to zrobię. Ha! I am smart. Juhu! Dzień dobry. Pull down. Pull down, foot down, press. Co? Dobra, my to na spokojnie. Bo ja nie rozumiem instrukcji. Pull down, down and press space to jump.
A, dobra, bo ja zły przycisk. Hold S on use down. Dobra, ma to wszystko już sens. Ja po prostu nie potrafię. Ja pewnie zniszczę to sterowanie 500 razy. Bo coś było. A bo ja mogę stracić tą wełnę. O, dobra, to ja zacznę tutaj, jak ja umrę lub coś. Ojoj. A, nie, nie. A, biegnę. Nie, nie. Nie, dobrze. Ja chyba tutaj źle zrobiłem. Teraz tak. I teraz. Ach. Nie. Dobrze. I co ja mam tu zrobić? Ja. A może tutaj też? Dobra, ma to sens. Czemu ja tego nie wiedziałem wcześniej? Ja. Je. No, dalej. Ja. No nie. Przecież lasso. Jaki ja jest... Je. Mamuniu.
Ale ja tonę. Nie, nie, ja chcę żyć. No, jabłuczkę wziąłem. Fantastycznie, fantastycznie, fantastycznie. Dobra, i dalej. You want to see a real speed. Dobra. Jest dobrze. Ale ogólnie ta gra jest taka przepiękna. Coś czuję, że to będzie bardzo fajna seria. Mam nadzieję, że ją bardzo dobrze przyjmiecie. Nie, no nie spadaj, co ty robisz? Tu. Ty, tu. Toż to spadnie. Ja nie potrafię jeszcze w sterowanie, toż to jest żart. No do góry, do góry, do góry. I... No do góry, no. Nie, dobra. Ja będę musiał przez to przeskoczyć, tak? Pewnie. Dobra. Jest dobrze, jest fantastycznie. Niczego nie żałuję. Ale muzyczka jest taka piękna. A, Jezu. If you ever get stuck, hold enter. Dobrze. Dziękuję, że teraz mi to mówisz. Ptaszek! Hej, przyjacielu, chodź tu. Przyjacielu! Mamy tylu nowych przyjaciół.
That was smart. A, nie, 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 nie. A, nie. Ej, no co ja mam tu zrobić? No tu ja nawet nie przeskoczę, bo zabraknie mi. Czy ja to tak skończę? Nie, ja musiałem coś ominąć. Bo na dole jest. I'm not smart. Dobra. I teraz tu. A, ja chcę wełnę. Włóczkę. Dobra. Cudowny. Jest bardzo cudowny. Zium. Ojoj. Mam nadzieję, że pani babcia nie będzie na mnie zła za to. Zium. Jest tu ciemno. Dobra, ja idę dalej.
No, nie mogę, oczywiście, bo czemu by nie. Hopsasa, hopsasa. A. Co zdobyłem? Nie wiem, co zdobyłem, ale się cieszę, że to zdobyłem. <clears throat> Pewnie w komentarzu ktoś mi napisze, albo nie. Zobaczymy. Aj. Chodź, chodź. Przeskoczymy to razem. Albo rozwalisz. A, mogę? Mogę. Hops, hops. I na podróż! Uhu! Ale jest super. Wow. I co teraz? Ui. I hopsasa! A, nie. Dobra, jest super, ale i tak musimy tam do góry. No trochę za nisko skoczyliśmy. Ojej. No co ja robię? Co ja sobą reprezentuję, no. A, hops. Dobra. Jeszcze raz.
Ostatni raz. <clears throat> Dobra. To musi być wysoko. No nie, byłem. A. Jezu, to jest tak stresujące. O mamuniu. A to co? Tu nic. Hopsasa, hopsasa. Hopsasa! Nie. Dobra, ale myślę, że tym akcentem, tym skoczliwym, skaczliwym, skokowym akcentem mogę zakończyć ten odcinek, ten pierwszy odcinek z Unravel. Mam nadzieję, że wam się spodobał, że seria wam się spodoba, bo się bawię przy nim bardzo dobrze. Pamiętajcie, że zdrowie psychiczne i fizyczne jest tak samo ważne. Pijcie dużo wody. Do następnego. Bye. Mua.